Kamil, jako kapitan na pewno jesteś zły na to, że, że przegrywamy to pierwsze spotkanie, ale mimo wszystko uważam, że w tej pierwszej połowie bardzo długo nie dopuszczaliście Holendrów do, do sytuacji, po których mogli strzelić, go, strzelić gola.
Znaczy tak, na pewno jak przegrywasz mecz, nigdy nie możesz być zadowolony, natomiast e, no to dla nas wszystkich ten mecz, ten pierwszy mecz był jakąś tam zagadką. Wracamy po, po długiej przerwie, jeśli chodzi o reprezentację. E, ja sam osobiście byłem dla siebie zagadką, nie wiedziałem, jak fizycznie i odczuję ten, odczułem ten mecz.
No i jak?
No nie, czuję się bardzo dobrze, sam, sam byłem zaskoczony, że naprawdę e, dobrze się, jeśli chodzi o, o gdzieś tam przygotowanie motoryczne, czułem, bo też byłem na dwutygodniowym teraz zgrupowaniu w Austrii, także ciężko pracowaliśmy, więc, więc pod względem fizycznym na pewno czułem się dobrze. No nic, myślę, że, że jeśli chodzi o defensywę, co gdzieś tam w ostatnich latach nawet było, było naszym zawsze mocnym punktem, co pokazały też eliminacje, dobrze broniliśmy, traciliśmy mało bramek, myślę, że dzisiaj też, e, jeśli chodzi o grę defensywną, całkiem nieźle to wyglądało, natomiast no nic, no graliśmy przeciwko drużynie, która, która na pewno jest faworytem do wygrania całej Ligi Narodów i, i również jest jednym z głównych faworytów na, na Mistrzostwach Europy, także e, z kim nie zbierać doświadczenia właśnie w, w takich meczach z tak, mocn-, z tak mocnymi nacjami.
Jak oceniasz tą sytuację, po której straciliśmy gola?
Znaczy, <laughs> widziałem ją tyle, co trochę tutaj na, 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 na ekranie. No, nie mnie oceniać, na pewno gdzieś tam sobie będziemy to oglądać z chłopakami, ale myślę, że publicznie oceniać tutaj to, to na pewno nie jest najlepsze, <laughs> najlepsze rozwiązanie dla, dla drużyny.
Trochę za mało sytuacji, jeżeli chodzi o przód, bo tak naprawdę mieliśmy jedną dogodną, tą wycofaną piłkę do piątka. No i właściwie taką sytuację trzeba wykorzystać.
Jest to normalne, no, grasz przeciwko, powiedzmy, topowej drużynie europejskiej i, i też e, można było się spodziewać, że tych okazji nie będzie jakoś super dużo, natomiast e, no rzeczywiście mieliśmy bodajże jedną tylko taką bardzo dobrą sytuację. Myślę, że trzeba by było popracować nad tym, żeby, żeby tych sytuacji przynajmniej ze trzy cztery stworzyć, e, no ale nic, no, tak jak powiedziałem wcześniej, ten mecz pierwszy dla nas był wszystkim zagadką. Teraz się e, szybko trzeba, trzeba odnowić i zaraz praktycznie za dwa dni kolejny, e, kolejny ważny sprawdzian z Bośnią.